Witam serdecznie wszystkie skorpiony, skorpiony słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Miesiąc będzie dość intensywny, tak? Dużo, przy-, przynosi dużo wydarzeń, dużo nowych możliwości, spotkań, informacji, ale też sporo zamieszania i nerwów. Także co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie skorpiony? Miesiąc jest dla Was fajny, ponieważ tak, do dwudziestego drugiego lipca Słońce jest w raku, czyli ustawia się w trygonie do Waszego znaku, w pozytywnym aspekcie. Do ósmego lipca Wenus jest w raku, a do drugiego Merkury. Czyli te trzy planety są w trygonie do Waszego znaku, dając Wam szansę rozwoju, ekspansji, współpracy zagranicznej, dobrych relacji, poznania kogoś do miłości, poznania wspaniałych ludzi. Czujecie się dobrze, czujecie się energetycznie pozytywnie. Do dwudziestego Mars, planeta energii, siły życiowej, jest również w byku, naprzeciw waszego znaku, czyli ważne jest ty i re-, twoje relacje z ludźmi. Tutaj szansa na poznanie kogoś, na przyjrzenie się swoim relacjom partnerskim, na przyjrzenie się swoim współpracownikom. Jak to wygląda? Czy to mi odpowiada? Czy to jest coś dla mnie? Także yy, zacznijmy od początku, ponieważ drugiego lipca Neptun, planeta miłości, duchowości, inspiracji, artystycznych zdolności, który jest w trygonie do waszego znaku, wejdzie w okres retrogradacji i będzie w retro aż do siódmego grudnia, czyli dość długo. To jest, mm, okres retrogradacji to jest taki, są takie okresy, kiedy bardziej idziemy do wewnątrz. Czyli tutaj yy, Neptun jest w trygonie do waszego znaku, pozwala wam wykorzystywać wasze talenty, realizować marzenia, być sobą, poczuć się wspaniale ze sobą, więc tutaj Neptun mm, być może będzie was inspirował do realizacji marzeń, do wykorzystywania nowych pomysłów, do odkrywania nowych talentów. Tak czy siak, czy on będzie w retro, czy nie, działa na was pozytywnie, więc to jest bardzo dobra informacja. I jeszcze tego drugiego, około dwunastej pięćdziesiąt Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jeszcze jest w raku, zrobi trygon do tego Neptuna. Czyli pozytywny aspekt, cudowne spotkanie, wspaniała rozmowa, napisanie jakiejś piosenki, muzyki, wykorzystanie swojego talentu, jakaś inspiracja, poznanie kogoś, więc tutaj fajny aspekt. Później Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, przejdzie do znaku Lwa. Merkury, gdy przejdzie do Lwa, Zacznie tutaj skupiać się na waszej karierze zawodowej. Merkury w Lwie będzie w kwadraturze do waszego znaku, więc tutaj może jakby pojawić się, czy ja na pewno to, co robię, to jest moje powołanie, czy jestem zadowolona, zadowolony z mojej pracy, czy to, jak się pokazuje światu, pomaga mi się spełnić. Tutaj jakby to myślenie będzie w tą stronę skierowane. I trzeciego, Merkury ustawi się w opozycji do Plutona, co jest trudnym spotkaniem, ponieważ obie planety są w kwadraturze do waszego znaku. Merkury naprzeciw Plutona, niestety, Pluton tutaj może pokazać swoje ciemne oblicze. Bo jak wiecie, Pluton jest planetą przemiany, transformacji, ale ma też ciemną stronę, czyli przemoc, manipulację, zmuszanie do czegoś. Więc tutaj, no, jakby możecie zobaczyć, tak, że, że nie czujecie się dobrze, że na przykład robicie coś, bo na przykład jesteście zmuszeni, nie wiem, żeby mieć pieniądze, żeby poczuć się bezpiecznie, ale tak naprawdę nie spełniacie się w tym, co robicie. Tutaj jest taki okres, który może wam to pokazać. Trzeciego jest też Wenus w trygonie do Saturna. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, w trygonie do Saturna, planety karmy, planety naszego nauczyciela. Tutaj powiedziałabym, skupcie się na tym, tak? Na tym, co piękne, na tym, co was inspiruje, na tym, w jaki sposób możecie wykorzystywać swoje talenty. Więc to jest, to jest dobry, dobry czas na to. <clears throat> piątego lipca Mars, planeta energii, siły życiowej, który jest naprzeciw waszego znaku, ustawi się w sekstylu do Saturna. A Saturn, i tak jak już powiedziałam, to jest nasz nauczyciel, nasz przewodnik, nasze ambicje. Czyli tutaj jest szansa na nową współpracę, nową kooperację, na poznanie kogoś do życia, na wejście w nowy związek. Tutaj jest szansa na coś stałego, to jest statecznie, spokojnie. Tutaj inspirujecie się, być może jakieś swoje talenty pokażecie i to się komuś spodoba. Yy... Szóstego odbywa się nów Księżyca w znaku Raka. Nów jest cudowny, nów jest piękny, nów jest w trygonie do waszego znaku, czyli wszystko się udaje, wszystko idzie lekko. Słońce i Księżyc, które łączą się w piętnastym stopniu Raka, są w trygonie do Saturna, czyli tutaj Saturn zatwierdza, że możecie iść w coś nowego. Być może Wy chcecie wykorzystać swoją wiedzę i nauczać innych, przekazywać wiedzę, bo tutaj jest rak. Być może jakieś wyjazdy, jakaś współpraca z zagranicą. Wykorzystujecie swoje talenty, inspirujecie się, czujecie się świetnie. Nów daje wam nowe możliwości wejścia w coś nowego. Robię to, co kocham i się spełniam, tak? Więc tutaj naprawdę piękny nów. ósmego lipca też jest bardzo piękny. Jest kilka świetnych aspektów, bo tak Wenus w sekstylu do Urana. Wenus to miłość, pieniądze. Uran, planeta nowości, nagłych, nieoczekiwanych zmian. Tutaj możecie kogoś poznać, zakochać się, nawiązać jakąś współpracę, kooperację. Coś, co jest w waszej energii, z czym czujecie się świetnie. Również podczas tego dnia Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, jest w sekstylu do Jowisza, planety ekspansji, rozwoju, czyli tutaj jakieś dobre znajomości, szansa na podpisanie jakiejś umowy, dobry czas na przykład jeżeli staracie się o jakiś kredyt, tak, to tutaj może się udać podpisać jakąś umowę. I jeszcze Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w trygonie do Neptuna. A to już jest aspekt miłości, zakochania, inspiracji artystycznych, czyli coś możecie stworzyć, poznać kogoś, świetny czas na randki, na spotkania. I później około siedemnastej dwadzieścia Wenus przechodzi do znaku Lwa. A Wenus w Lwie chce się czuć atrakcyjna, chce się czuć doceniona, chce być zauważona. Wenus ustawia się w kwadracie do waszego znaku, więc jakby możecie zobaczyć, że to, co ja robię, no bo to jest, wiecie, kwadratura to jest jakaś przeszkoda, yy, jakaś przeszkoda do pokonania, więc ja widzę, że no nie wiem, ja się tu nie spełniam, ja nie czuję się doceniony, nie czuję się zauważony, więc y, y, może być tak, że będziecie chcieli to zmienić, a nowe możliwości się pojawiają. I później dwunastego ta Wenus ustawi się naprzeciw Plutona. I znowu w kwadraturze do waszego znaku, czyli tu jest duży konflikt, tak? Będzie się was gotowało. Będziecie czuli, że nie wiem, ja coś robię, bo muszę, a wcale tego nie chcę. To jest jakiś przymus, jak, że ktoś wami manipuluje, że tu chodzi tylko o pieniądze, że wy chcielibyście się spełniać, a nie do końca. Więc tutaj dużo w was się będzie działo. Przyglądajcie się temu, o co chodzi tej, przy tej opozycji Plutona. Co tutaj należy zmienić, co należy zostawić, bo tutaj trzeba coś zostawić po to, żeby poczuć się ze sobą dobrze, tak? A z jakiegoś powodu możecie czuć przymus, że no nie mogę tego zrobić. Mm.
Później piętnastego też uważamy, tak? Bo piętnastego Mars, planeta energii, siły życiowej, łączy się z Uranem, planetą yy, nagłych, nieoczekiwanych zmian, zagranicy, yy, yy, nowości. Więc tutaj, wiecie, Mars i Uran to są dwie szybkie energie, gwałtowne, więc tutaj coś, nie wiem, jakaś relacja, jakaś współpraca może się nagle zakończyć, tak jak poczujecie, tutaj jest dużo emocji, dużo nerwi, ja tutaj zalecam wam spokój, tak, ponieważ nie jest dobrze działać w emocjach, choćbyście mieli rację, tak, emocje nie są dobrym doradcą, czyli trzeba się uspokoić i dopiero przygotować i porozmawiać. Często żałujemy, jak robimy coś w emocjach, a tu będzie bardzo emocjonalnie, tak, tu może nastąpić jakieś zerwanie, zakończenie związku, zakończenie współpracy, ale może się to odbyć no, w takiej bardzo nerwowej atmosferze, tak? Czyli tutaj piętnastego uważamy. osiemnastego nowe szanse i nowe możliwości, ponieważ Słońce, które jeszcze jest w raku, w trygonie do waszego znaku, ustawia się w sekstylu do Urana, planety nowości, młodości, zagranicy, internetu, więc tutaj nowe jakieś możliwości, nowe szanse współpracy, nowe kooperacji, poznanie kogoś nowego, tak, w związku do relacji. Być może kogoś młodszego albo kogoś z zagranicy. Yy, dwudziestego fajny dzień, ponieważ tak, Mars, planeta energii, siły życiowej, ustawia się w sekstylu do Neptuna. Znowu nowe szanse, nowe możliwości, nowej miłości, nowej inspiracji. Tutaj yy, nowa współpraca, jakieś nowe pomysły, yy, miłość, zabawa, świetny czas na spotkania, na zabawę, na yy, też leżing na plaży na przykład, tak, muzyka i, i taniec, i śpiew. Więc tutaj mm, bardzo fajnie. I później Mars około dwudziestej pierwszej czterdzieści przechodzi do Bliźniąt. I Mars przechodzi do Bliźniąt i dołącza do Jowisza, pamiętajcie, który jest w Bliźniętach. I tutaj Jowisz i Mars namawiają was tutaj <clears throat> do pracy nad sobą poprzez komunikację, ekspansja, zmiana y, ograniczających przekonań, wyciągnięcie trupa z szafy, który tam leży nie wiadomo ile lat i, i my boimy się y, tam zajrzeć. Czyli mierzymy się z własnymi ograniczeniami poprzez komunikację. Jowisz i teraz Mars pozwala wam uwolnić się od tego raz na zawsze, więc spróbujcie, tak? Yy, dwudziestego, aha, tu Mars wszedł do Bliźniąt. I dwudziestego pierwszego mamy pełnię Księżyca w znaku Koziorożca. Pełnia jest w pozytywnym aspekcie do waszego znaku, ponieważ podczas pełni Słońce i Księżyc ustawiają się naprzeciw siebie. Księżyc jest w Koziorożcu, Słońce jest w Raku. I obie planety, ponieważ Słońce jest w trygonie do waszego znaku, w pozytywnym aspekcie, a Księżyc w sekstylu, w aspekcie dającym nowe szanse, nowe możliwości. Więc tutaj pełnia, mimo to pełnia ma jeden trudny aspekt, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ustawia się w kwadracie do Urana, planety nagłych, nieoczekiwanych zmian. Tu jest nerwowo, tu jest konfliktowo, tu jest kłótliwie. Jak nam coś nie odpowiada, to my powiemy, wykrzyczymy. Więc tu jest bardzo nerwowa ta pełnia i zaraz po pełni, moi drodzy, tak naprawdę Księżyc wchodzi na Plutona. Więc tutaj bardzo trudne emocje, tu się może coś zakończyć, jakiś związek, jakaś współpraca, więc tu no jest nerwowo, tak? Tak jak mówię, zalecam spacery na łonie przyrody, odpoczynek, relaksację, nie działanie w emocjach. <clears throat> Podczas pełni jest pozytywny aspekt Wenus w sekstylu do Jowisza, czyli Wenus, która y, mówi o miłości, o pieniądzach, o przyjemnościach, a tak jak wiecie, Wenus w Lwie chce się poczuć ważna, chce się poczuć atrakcyjna, zauważona, doceniona. W sekstylu do Jowisza pokazuje, że wy możecie to wewnętrznie sobie wypracować, że tak naprawdę być może tego nie macie wewnętrznie i dlatego tak jest. Więc tutaj rozwiązaniem jest mocna praca nad sobą, nad poczuciem własnej wartości, nad podniesieniem swojej, swojej samooceny, nad pracy z lękiem, tak? Z jakimiś ograniczeniami. Po pełni Słońce, które jeszcze jest w raku, ustawia się w trygonie do Neptuna. Planety miłości, duchowości, inspiracji, artystycznych zdolności, więc tutaj naprawdę miesiąc przynosi Wam wspaniałe możliwości. I jeszcze oprócz tego Mars, który wszedł do Bliźniąt, ustawi się w trygonie do Plutona, zapowiadając pozytywne zmiany w domu, pozytywne zmiany w rodzinie, być może tutaj jakieś wsparcie finansowe z rodziny na upiększenie mieszkania, czy na kupno mieszkania, czy na ktoś wam po, coś zapisze, jakiś spadek, jakiś majątek, tak? Tutaj mogą być takie sytuacje. I później około ósmej czterdzieści pięć Słońce przejdzie do znaku Lwa, więc tutaj macie Merkury w Lwie.
Wenus w lwie i Słońce w lwie. Wszystkie trzy planety w kwadraturze. Chcę być zauważony, zauważona. Chcę być doceniony, chcę czuć się atrakcyjny. Z jakiegoś powodu widzę, że ym, nie do końca mi się to udaje, więc chcę to zmienić. Świetnie. I dwudziestego trzeciego Słońce ustawi się naprzeciw Plutona. I to wam może pokazać, o co chodzi. Być może tutaj to pokazuje, że korzenie są w dzieciństwie, tak? Korzenie są w rodzinie, że gdzieś byłam, byłem krytykowany yy, i nie mogę teraz sobie z tym poradzić. Nie czuję tego w sobie, tak? Inni ludzie mi mówią, jesteś piękny, yy, piękna, atrakcyjna, yy, wszyscy cię doceniamy, a ja tego nie czuję. Być może tu trzeba coś wypracować, tak? Ten Pluton wam coś pokaże. Macie trzy razy opozycję w kwadraturze, więc to są trudne emocje, trudne sytuacje, yy, które mogą doprowadzić do zrozumienia siebie, bo pamiętajcie, Pluton to jest przemiana, transformacja, ale najczęściej poprzez trudne doświadczenia, poprzez trudne emocje, poprzez to, że trzeba je uwolnić, trzeba się z nimi spotkać i pozwolić im przepłynąć i odlecieć. Yy, ale już dwudziestego piątego Merkury, planeta komunikacja, współpracy, biznesu, przechodzi do znaku Panny. I to jest dla Was dobra informacja, ponieważ Merkury, po pierwsze w Pannie czuje się bardzo dobrze, bo jest w swoim królestwie, jest też w wywyższeniu. Myślenie bardzo precyzyjne, dokładne, planujące. To jest czas na porządkowanie, na uzdrawianie. Merkury będzie w sekstylu do Waszego znaku, dając Wam nowe szanse, nowe możliwości. Jakiś projekt, jakaś współpraca z ludźmi, zaplanowanie czegoś, na uporządkowanie. Świetny czas, tak? dwudziestego szóstego lipca w mojej imieniny Anny, piękny dzień, ponieważ Słońce ustawia się w sekstylu do Marsa. Słońce jest w lwie. Chce się bawić, chce odpocząć, chce się poczuć jak król, w sekstylu do Marsa, planety energii, siły życiowej. Świetny czas na spotkania, świetny czas, tak jak dla Was, też na jakieś spotkanie z jakimś coachem, psychologiem, być może jakaś ważna rozmowa, która Was uwolni, pomoże Wam poczuć się lepiej. Bardzo dobry czas na spotkania towarzyskie. Więc y, tutaj bawcie się, inspirujcie, wykorzystujcie energię tego lwa. Zastanówcie się, w czym jestem dobry, dobra, co mi idzie super. Wypiszcie swoje zalety, co ja lubię robić, kiedy czuję się spełniony, spełniony, jak co robię. Starajcie się iść w, tym, w tą stronę, tak? Wykorzystajcie tę energię. U wielu skorpionów No, duże zmiany są, bo macie Urana naprzeciw, tak? Jeszcze teraz trzecia dekada, czyli nagłe, nieoczekiwane zmiany. Ale macie Saturna w trygonie, który was inspiruje, który pomaga wam wykorzystywać pozytywnie wasze doświadczenia, tak? To jest czas na, na, dla was na nagrodę, jeżeli ostatnie lata pracowaliście i próbowaliście coś zrobić. I oczywiście zapraszam na konsultacje, jeżeli ktoś chciałby skorzystać z porady, chce zmienić pracę, czy zakończyć związek, czy wejść w coś nowego i, i ma obawy i chciałby zobaczyć, czy to może dla niego dobre, jak to się będzie układało. Zapraszam na konsultację. Będę starała się jak najbardziej Wam pomóc, wesprzeć też dobrym słowem, wyjaśnić, dlaczego się dzieje w moim życiu tak, a nie inaczej. Skąd to się wzięło, jak to zmienić. Zapraszam serdecznie i życzę Wam cudownego miesiąca. Bawcie się, słońce w lwie, to jest najlepszy czas w roku. Zaopiekujcie się sobą, bądźcie dla siebie dobrzy, kupcie sobie coś ładnego, pójdźcie do fryzjera, do spa, wylegujcie się na plaży albo chodźcie do, po górach czy biegajcie. Róbcie to, co kochacie. Wtedy będziecie w dobrej energii. Dobra energia będzie do Was przypływała. Pozdrawiam Was cieplutko, do zobaczenia.